Że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Poza tym, że jestem księdzem pracującym na parafii, posługującym na parafii, pełnię też rolę kapelana w jednym z zakładów pracy w Lubuskim, w którym województwie, w którym mieszkam. I do moich obowiązków należy między innymi bycie jeden dzień w zakładzie pracy, tam się spotykam z ludźmi, rozmawiam z nimi. Każdego tygodnia odprawiam mszę świętą w intencji właścicieli tego zakładu, pracowników i ich rodzin. Od pewnego czasu również w intencji właścicieli największego w waszym mieście zakładu pracy, pracowników i ich rodzin, a więc za was. Wracając do spotkania w tamtym miejscu pracy w ubiegły czwartek, a więc 3 dni temu, rozmawiałem z różnymi ludźmi. W pewnym momencie spotkałem się z mężczyzną niewiele starszym ode mnie, który poprosił mnie o chwilę uwagi i poprosił, abym wyraził swoją opinię na pewien temat. Jak się okazuje, szukając w sieci jakiejś treści, trafił na artykuł, czy też cykl artykułów, filmów, które mówiły o pewnym mężczyźnie żyjącym współcześnie w naszej ojczyźnie, który twierdzi o sobie, że spotkał osobiście Jezusa, otrzymał od Niego misję, ma przesłanie do zrealizowania, robi spektakularne rzeczy, uzdrawia ludzi chorych, wypędza złe duchy. I taki podekscytowany prosił mnie, żebym wyraził opinię na ten temat, co ja o tym sądzę. Powiem wam, że ucieszyło mnie to, że ten człowiek ma takie potrzeby, że nie szuka w tej sieci jakichś chorych rzeczy, a robi to wielu, tylko treści duchowych. W dzisiejszym fragmencie z listu świętego Pawła apostoła do Tesaloniczan usłyszeliśmy następujące słowa. Aby nietknięty duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Święty Paweł przypomina nam, że jesteśmy duszą i ciałem. Te dwa elementy w nas są obecne, ale w życiu bywa tak, że często o tym zapominamy. Mówienie o duszy na przykład w towarzystwie to kłopotliwa sytuacja. Wychodzimy na jakichś infantylnych ludzi, ale tacy jesteśmy. Mamy potrzeby materialne i potrzeby duchowe. I nie wolno o tym zapominać. Chociaż świat, w którym żyjemy, jak gdyby spycha nas bardzo mocno na mieliznę potrzeb materialnych. Kiedy włączamy jakiekolwiek media, widzimy setki reklam, które nam proponują, byśmy to czy tamto kupili, nabyli, zaopatrzyli się. Wmawiają nam, że jest to konieczne i potrzebne, abyśmy mogli funkcjonować. Jest to złudne i zgubne na swój sposób. Mam wielu przyjaciół, ludzi bardzo zamożnych, którzy, jak to się mówi, w życiu osiągnęli wszystko. Mają ogromne pieniądze, mają piękne domy, mają jachty, samoloty i nie są ludźmi szczęśliwymi, bo dobra materialne nie są w stanie zaspokoić wszystkich naszych potrzeb, zwłaszcza tych najgłębszych. Miłości, akceptacji, czegoś ponad. Potrzeby duchowe, one są bardzo ważne. Kościół w swojej mądrości w tych dwóch okresach, zwłaszcza jakimi są Adwent i Wielki Post, próbuje naszą uwagę zwrócić na te potrzeby duchowe i uzmysłowić je nam. Ten sam autor listu, który dzisiaj słyszeliśmy, mówi: nieustannie się módlcie. Co to znaczy nieustannie się módlcie? Czyli w sposób permanentny, cały czas masz się modlić. Ktoś powie, po co? Wiecie, myśmy w Kościele trochę temat modlitwy tak spłaszczyli. Kiedy słucham nieraz ludzi, którzy mówią o modlitwie, to odnoszę wrażenie, i często tak jest, że modlitwę zamykamy do odmawiania pewnych formuł modlitewnych. Litania przed mszą świętą, różaniec. Nie mam nic do tych rzeczy, one są potrzebne, ale to nie wyczerpuje całej rzeczywistości modlitwy. Kiedy patrzymy na życie Jezusa, to możemy zaobserwować, że dla Niego ten fragment Jego życia był czymś niesłychanie ważnym. On się angażował w życie, prowadził działalność publiczną, spotykał się z ludźmi, ale nigdy nie zaniedbywał spotkań z Ojcem na modlitwie. Spędzał nieraz całą noc na modlitwie. Przed ważnymi wydarzeniami szedł na górę i się modlił. To czemuś miało służyć. A czym jest modlitwa? Najkrótsza jej definicja brzmi: rozmowa z Bogiem. Jeżeli rozmowa, to zakłada dialog, a jeżeli dialog, to zakłada i mówienie, i słuchanie.
Modlić się to słuchać też Boga. A Bóg mówi nie tylko w liturgii, tu w świątyni. Mówi przez Twoją osobistą modlitwę, osobistą lekturę Pisma Świętego w Twoim domu. Mówi przez pewne wydarzenia, które Cię spotykają w życiu. Mówi przez innych ludzi, których stawia na drodze Twojego życia. Tylko trzeba pewnej wrażliwości, aby usłyszeć tego Boga, który przychodzi i coś próbuje nam zakomunikować, do czegoś zachęcić, nakłonić. Bądźcie na to uważni. Już nie mówię o medytacji, o tym, co jest wejściem na wyższy poziom życia modlitewnego, kiedy człowiek czyni pewną introspekcję, wchodzi głębiej w pewne rzeczy, dotyka absolutu, wzmacnia, odnawia swoje siły duchowe. Żyjemy w świecie, który nas po prostu spycha na mieliznę, a warto byśmy w tym okresie trochę wyhamowali, odeszli od tego, czym żyjemy na co dzień i weszli w tę rzeczywistość. Nie jest to trudne, ale trzeba zadać sobie trochę trudu. W tym samym okresie Kościół mówi o poście. Kiedy pytam ludzi o post albo słucham, co mówią na temat postu, to odnoszę wrażenie, że znowu spłaszczyliśmy tę rzeczywistość i ograniczyli do niejedzenia mięsa w piątek. Tak się kojarzy wielu katolikom post. Ale on ma o wiele szersze znaczenie. Nawet w psychologii mówi się, że post to jest samoograniczenie się, postawienie sobie pewnych granic. Dalej nie idę. A my często ulegamy rozmaitym pokusom, przyjemnościom, gdy chodzi o jedzenie ilościowe, jakościowe, ale to jest szersza jeszcze rzeczywistość. To jest również czerpanie z tego, co nam proponuje świat. Zachować post na przykład w relacjach z ludźmi. Wycofać się z pewnych relacji złych, toksycznych, destruktywnych, które nas rozwalają, niczego nie wnoszą, ku złemu popychają. Zrobić sobie post, gdy chodzi o korzystanie z sieci, ograniczyć tylko i wyłącznie do, nie wiem, odbierania maili z pracy, a nie godzinami siedzieć i marnować czas na gierki, na puste dialogi, czasami bardzo ryzykowne dialogi, na pograniczu czasami dużego ryzyka. Bądźcie mądrzy w korzystaniu z pewnych rzeczy tego typu. Tu też jest wskazany post. I powiem wam jedno, jeżeli człowiek wchodzi na tę drogę samoograniczania się, to kiedy mu się uda postawić pewne granice, I nie zrobić czegoś, nie skorzystać, to kiedy się kończy dzień i patrzysz do tyłu, czyniąc rachunek sumienia, masz satysfakcję, że wygrałeś, że coś fajnego ci się udało zrobić. I to nie jest bez znaczenia, bo te drobne sukcesy w tych takich niewielkich sprawach w życiu sprawiają, że ten mechanizm przenosi się na inne dziedziny naszego życia. Jak sobie poradzisz z podniebieniem i załóżmy nie zjesz słodyczy w tym tygodniu, w kolejnym, nie zjesz czego, co ci szkodzi, to potem łatwiej jest w innym obszarze naszego życia dokonywać podobnych zwycięstw. Tadeusz Kościuszko powiedział kiedyś takie piękne zdanie. Najtrudniejsze zwycięstwo to zwycięstwo nad samym sobą. Odnosił zwycięstwa w bitwach, w wojnach, ale uważał, że to jest najtrudniejsze. Zwycięstwo nad samym sobą. A my ulegamy często. Płyniemy z prądem, nie walczymy o pewne rzeczy. Warto byśmy w tym adwencie o tym pomyśleli. Za nami 3 tygodnie, pozostał czwarty i ostatni. Nawet gdy przegrałeś te 3 tygodnie albo niewiele się wydarzyło, możesz nie zmarnować kolejnego, tego ostatniego. Coś możesz jeszcze zmienić w tym tygodniu. A dlaczego o tym mówię? Bo to jest ważne. Jakie przygotowanie, takie świętowanie. Jeżeli nie ma przygotowania do tych świąt, to co ty będziesz świętował? Czym się będzie różnił ten wieczór wigilijny, 2 dni świąt od pozostałych? Niepokoi mnie to, że coraz częściej słyszę od ludzi, którzy mówią takie słowa: nie lubię świąt Bożego Narodzenia. Gdy pytam dlaczego, to padają różne odpowiedzi. Jedna z nich sprzed kilku dni, starsza kobieta, powiedziała mi: proszę księdza, ja nie lubię strasznie Bożego Narodzenia. Pytam dlaczego? Ponieważ odwiedzają mnie moje dzieci, moje wnuki i inni członkowie mojej rodziny i tego w tych dniach w centrum są prezenty, ozdoby choinkowe, piosenki, które lecą w telewizji albo z radia. Nie ma tam przestrzeni na to, co najważniejsze. A przecież są to urodziny Jezusa. Nie ma czytania Bożego Słowa przy wigilijnym stole, nie ma śpiewania kolęd. Smutne to. Tyle lat przeżyła, było inaczej. Albo spotkanie sprzed 2 dni z kobietą, która nie jedzie do domu rodzinnego na Wigilię. Pytam dlaczego? Bo nie chce spotykać się z toksyczną rodziną. Nie chcę znowu, żeby mi ktoś dowalił, sprawił przykrość.
Nie róbmy szopki raz w roku w ten wieczór, łamiąc się opłatkiem, ale będąc w konflikcie z innymi, niepojednani z innymi. Popatrzcie, ile rzeczy jest do przepracowania, do zmiany, tylko potrzeba na to czasu. Trzeba naprawdę zrobić sobie taki program, by się przygotować. Wiele rzeczy można zmienić i uporządkować. Życzę Wam, by to Boże Narodzenie było prawdziwym Bożym Narodzeniem. Ktoś powiedział ze świętych, że Chrystus po to stał się człowiekiem, abyśmy my stali się bardziej ludźmi, bardziej ludzcy. Po to przyszedł na świat, żeby człowiek w pełni był człowiekiem. Amen. Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.